Człowiek, ja i poligon w Rębowie. Mały, szybki i wredny. Nasze zadanie polegało na zaatakowaniu wschodniej części poligonu. Ja miałem iść blisko ściany centralnego budynku, skupiając na sobie uwagę przeciwnika. Wnętrze budynku miała wyczyścić inna dwuosobowa ekipa, żeby przypadkiem ktoś nie strzelił mi w plecy. Natomiast człowiek miał obejść teren szeroko i oflankować ewentualną opozycję. A wyszło tak.
Na rogu jeden. Jeden na lewo poszedł. Schodzi, schodzi, schodzi. Kurwa, nie widziałem go.
Dobrze, teren wyczyszczony. Możemy ruszać. Byle spokojnie, żeby nie wleźć na kogoś przyczajonego.
Ten z rogu się wycofał. Nie wiem, czy jest w drzwiach, czy nie. Gdzie jesteś? Przy budówce. Przy budówce jestem, przy budówce. Twój, twój. Jeden gdzieś tam.
No, to zaczynamy polowanie.
Za oponami tu, Krzysiek.
Teraz muszę poruszać się bardzo ostrożnie. Weszliśmy im na plecy, ale w tym labiryncie równie dobrze mogłem kogoś minąć, nawet o tym nie wiedząc. Plus w blaszaku na zewnątrz też może być przyczajony jakiś wybitnie cierpliwy koczownik. Ktoś jest tuż za ścianą hangaru.
Dwóch jest tam. Dwóch jest na zewnątrz.
W tym czasie człowiek wypatrzył jeszcze jednego za blaszakiem, na mojej wysokości, na lewo ode mnie. No, oczyściłem człowiekowi pole. Teraz muszę znaleźć typa, który chował się za hangarem. Piękny head. Przydał się ten nocnik na głowie. Teraz tylko pozostaje mi wleść Andrzejowi prosto pod lufę. No szlag by to trafił. Nie widziałem i nie słyszałem typa. Bywa. Na szczęście chłopak tak się rozluźnił tym cichym fragiem, że zbyt pewnie ruszył przed siebie i człowiek nie miał najmniejszego problemu z ustrzeleniem go. Poległem, ale zostałem pomszczony. Także tradycyjnie wielkie dzięki za wytrwanie do końca i do zobaczenia na poligonach.